Witam wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Witajcie, dzień dobry wszystkim. Jest czwartek, 14 marca 2019 roku. I mamy nowy sklep. Do sklepu wróciła dzika karta, więc można się spodziewać, że dzisiaj włączą również te nowe wyzwania związane z powrotem trybu. On się nazywał... Nie pamiętam, jak on się nazywał. No to chodziło o doniesienie jednego z klejnotów do ciężarówki. To pamiętacie, w zeszłym roku było. W każdym razie mamy dziką kartę z zestawu gang kasiarzy. I on jest oczywiście rak, znaczy ma cztery różne style do wyboru. Do tego zestawiku mamy plecaczek miłośnik biżuterii. Do tego mamy kasiarz, lotnię. Lotnia jest fajna. Fajny pomysł. Jak również mamy dosyć ciekawą rzecz. Zestaw malowań dla dzikiej karty. Rozumiem, że za 600 fałdolców kupujemy wszystkie cztery, tak? I możemy sobie wybrać, które nam się podoba do naszej broni. Ciekawe, jak to wygląda na broni. Bo ja wiem. Również mamy pana Ksywę z zestawu Szykowny Styl w sklepie. No to taki gość w spodniach od dresu i w hoodie. I szkarłatną obrończynię, która przez chwilę wydawało mi się, że to jest ta nowa skórka znaczy z pakietu startowego, który ma się pokazać na dniach, ale to nie jest. Tamta ma długie rękawy, ale też jest czerwona, ma jasne spodnie i czerwone ochroniarze na jednej nodze, ochroniarze na jednej nodze, tylko ma beżowe buty i długie rękawy, także wygląda troszeczkę inaczej. Jest blondynką, od tego trzeba zacząć jeszcze. A tu mamy dwa style, czyli mamy dodatkowo jeszcze taką czapkę śmieszną. Jak również mamy w sklepie lotnię pryzmatyczną do zestawu z kilofem, ależ ona kolorowa. I zbierak na krawędzi, wejść na sam szczyt dzięki kilofowi na krawędzi inspirowanemu czekanem alpinisty. No i dwie emotki na koniec. Czysta sól. Ach.
I powolne oklaski.
Oh, special delivery on the way.
Polski człowiek zasubskrybował kanał Kocura, niech moc będzie z tobą.
I to by było na tyle. To by było wszystko w dzisiejszym sklepie. Dziękuję bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. I zobaczymy się za parę godzin. Dzisiaj czwartek, mimo tego, że jest czwartek, to robimy live'ika i gramy wspólnie w Fortnite'a. Po południu też prawdopodobnie gramy w Fortnite'a wieczorowego, dlatego że nie ma mnie w piątek w tym tygodniu. Także zapraszam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na live'iki i do rozegrania kilku wspólnych meczów. Trzymajcie się. Cześć, cześć. To był sklep 14 marca 2019 roku. Hej, hej.